Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie challenge, jaką rangę wbiję w 60 minut w Fortnite. Ale zanim to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba z dzwonem, bo lecimy po 2000 subów i napiszcie mi w komentarzach, mega ważne, czy chcecie taki sam film, ale na moim głównym koncie, gdzie mam diamenta 1,40 albo 50, 53% prawdopodobnie, na przykład do elity, jakbym doszedł, napiszcie, czy byście chcieli, byliby o wiele lepsi gracze, także napiszcie w komentarzach. No a to jest oczywiście zerowe konto, FN Nekis Unreal i tutaj od Unrankeda może zdobędziemy jakieś złoto albo platynę w 60 minut. Także zostawcie lajka, a my lecimy grać Rankeda. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już, słuchajcie, ja już wyskoczyłem i słuchajcie, lecimy na pierwszą lepszą miejscówkę i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Jestem oczywiście na zerowym koncie, już mi się tutaj udało wygrać grę, ponieważ żeby grać rankingowe trzeba przetrwać graczy i to 500, także no trochę sobie grałem przed i mamy pierwszego ziomeczka, wow, i to on będzie może dobry. Ej, dobra, słuchajcie, jeżeli ja się wyłożę, to będzie tragedia, będzie mega tragedia, nie mogę się wyłożyć jako pierwszy, tak? Nie mogę się wyłożyć jako pierwszy i dobra, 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 dawaj go. No, dawaj go szybko. Dobra, pierwszy porobiony, słuchajcie, tutaj Unranked Doctor jakiś, dobra, pyk, słuchajcie, mamy tutaj, no musimy, słuchajcie, jakoś przeżyć, musimy jakoś przeżyć, dobra, bierzemy sobie tutaj, o, te beczki, dobra, tam się biją, no spokojnie ich, słuchajcie, porobimy. Tak jest 20 killi na początku i pierwsze miejsce to będzie mega dobra ranga. Mam nadzieję, że wbijemy, słuchajcie, chociaż platynę, nie? Platyna to jest takie moje pierwsze podejście, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ej, dobra, jakiś ziomek tutaj jest, ale powiem wam, że on chyba jest botem, o Jezu, nie umiem trafić, dobra, leży, słuchajcie, nieważne i są te, dobra, szybko zabieramy. Ej, ale mam dobry loot, dobra, dobra, jest mega dobry loot, czekajcie, biorę te poty, dobra, tak robimy i uciekamy stąd. A ci strażnicy to są tak bez sensu, czy bym zginął prawie? Auto jedzie, dobra, nie no serio, naprawdę. Ej, dobra, czekajcie, bo ja mam tak tutaj tragedia wszystko, ej, bo tu jest ten ziomek. Ej, dobra, ogólnie, czekajcie, nie mam impulsa. I dawaj go, przejeżdżaj, dobra, leży kolejny, słuchajcie, nie wiem, co on miał w planie, ale on miał skara. Tego nie chcę, tego nie chcę, to chcę, dobra, pijemy poty, bierzemy skara, wywalamy SMG i na razie, słuchajcie, no na razie jest dobrze, mamy 3 fragi, dobra, tak, wywalamy to, wywalamy to, bierzemy banko osłonę, rzucimy sobie, albo w sumie wam, że jest łatwo, ogólnie ten pistolet jest chyba najlepszy, nie, naprawdę najlepszy pistolet, jaki był w Fortnite, oprócz rewolwera, znaczy rewolwer też był w sumie gorszy, także najlepszy pistolet na razie, 58 osób w grze. Kolejny tutaj jest, dobra, czekajcie. Ze skara go.
No kolejny, kolejny i kolejny, słuchajcie, kolejny, mega łatwo idzie, ale wiadomo, to jest unranked, także później się będzie działo, na razie są boty i po prostu jest mega łatwiutko, ale dobrze, mam już 5 killi i tam jest kolejny ziomek, także wjeżdżamy i rozjeżdżamy tego ziomeczka, także czekajcie, tutaj się dwóch biją, dwóch biją, tu muszę jakiegoś fraga fajnego sobie zbiorę. Dobra, gdzie oni są, gdzie oni, ej, gdzie oni są, gdzie oni byli, ej, gdzie oni byli, ej, oni byli, ich nie ma, nie? Dobra, czekajcie, trzeba tu wjechać i tu oni, tu będą na górze na pewno, tak, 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 dobra, są, są, są. Szybko, szybko, bo będę miał 2 kile, będę miał 2 kile, będę miał 2 kile. Dziękuję panu raz. I panu też podziękuję zaraz. Pyk, leży. Ej, dobra, ej, ale tu jest, ale ja robię oro w tej grze, nie? Oro, oro, naprawdę. Mega mocne oro. 7 kili mam, no i co, lecimy na kolejnych, lecimy, bierzemy auto i w sumie to będzie lepsze. I lecimy, słuchajcie, na kolejnych gości i w sumie nie muszę lecieć, ponieważ znowu jest tutaj ziomeczek, który został potrącony przez auto i... To nie był mój kill! Ja killa nie dostałem! Nie! Ty żartujesz. Ja se... Chłop z... Nie, ale ja z fraga, że... Ja nie wiem, dobra, słuchajcie, nie, XD, XD, nie, nie. Ja fraga, żem teraz sobie zabrał. No, chłop se spadł z wysokości, a mógł być mój kill, no. Ej, nie, słuchajcie, nie wiedziałem, że tak będzie. Nie wiedziałem, że tak będzie. Dobra, nie załamujmy się, słuchajcie, lecimy dalej. Trzeba lecieć dalej na gości, także... Oj, powiem wam, że ciężko, ciężko. Kolejny gagatek tutaj, 70. 70, wow, z pleców dostaję. Halo, halo, proszę mnie nie bić. Proszę mnie, no, zgiń. Dobra, super, że zginąłeś. Z pleców, a tam jest chłop, ej, dobra. Chłopie jakiś napocony. Pa, chłop se w tarczy ze mnie wbiega. Chłopie, ty, ziomek. Ej, dobra. Oj, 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 to będzie dead. Nie mogę zginąć, nie gadaj, że zginę, nie. Chłopie, ten jetpack to jest jakiś nienormalny, nie? Pato, ja ginę. Ja nie mogę zginąć, słuchajcie, nie mogę zginąć, dobra. A mam je w box. Dobra. Big, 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 dawaj biga, dawaj biga szybko. Zdążę czy nie zdążę? Nie zdążę, no. Abym mógł zdążyć w sumie. Kolejny bije z pleców. Dobra, czekajcie, chwila, chwila ucieczki, chwila ucieczki może. Dobra. I dawaj to auto, dawaj to auto, szybko uciekaj stąd. Uciekaj, uciekaj stąd, uciekaj. O, dobra, uciekamy, uciekamy stąd. Mam 0 HP, mam 29 HP i chłop mi jeszcze oponę chyba. Nie, nie przebił mi, dobra, słuchajcie, na razie uciekamy. On ma jetpack, to była jakaś syrena napocona. No, na razie nie wygląda to dobrze, ale dobra. I tak mam mało maców, także dobrze, że na razie w sumie przestałem. Tu są beczki, dawaj te beczki, dawaj te beczki szybciutko. Dobra, słuchajcie, 8 killi mam, nieźle, nieźle, ale ten ziomek, on był dobry, go było trzeba by porobić, bo on na top 2 mógł zostać. Także na razie, widzowie, zostało nam 50 minut, 50 minut, także pierwsze 10 minut za nami, a ja mam 8 killi, także jest dobrze. Nie, proszę tu nie uciekać, 20, dobra.
Czekajcie, czekajcie, wjeżdżamy, wjeżdżamy tam. U, nie stracę HP zaraz. Dobra, gościu. Gościu, dawaj tutaj, słuchajcie, on mi ucieka. On jest jakiś dobry chyba, ty. Nie, to jest bot. Dobra, hedzik, hedzik, hedzik. Pozdro, hedzik, hedzik. Nie, mam te rękawice, dobra, dawaj go, dawaj go. 30, 30, słuchajcie, ich patrzcie, hedzik na koniec, pa. Dobra, nie ma heada, 70, dobra, kończymy go załga. Anonimowy i tam są kolejne gostki, słuchajcie, 10 fragów, mamy 20 osób, no jeszcze może 10 porobię, będę miał 20 killi. Także mam nadzieję, że tak się stanie, bo jak nie, to będzie źle, to będzie bardzo źle. Mamy ziomeczka, ale czekaj, dobra. Ej, 0, 0, 0, dobra, czekajcie, muszę podlecieć do tego zioma, dobra. Wjeżdżamy, wjeżdżamy, wjeżdżamy. To jest ta syrena, to jest to, to jest ten ziomek, to jest ten ziomek, on jest tak denerwujący, dawaj go, dawaj go, gościu. Pyk, dobra, leży. Słuchajcie, pozdro, ta syrena była tak dobra, znaczy nie była w sumie aż taka dobra, ale no pozdro z tej syreny, pozdro, ale w sumie jest ta tarcza, ta tarcza by nie była w sumie złym pomysłem, bo ona troszkę daje, ale nie, dobra, zostaw bez tarczy, bez tarczy tutaj. I jeszcze mi karty zbił, no i jest idealnie, słuchajcie, jest idealnie, 11 killi, 11 osób w grze. Na razie się dobrze zapowiada, lecimy sobie na wyspę. Jest jakiś medalion, jest medalion, ma chłopa 3 medaliony. Ej, dobra, to mocno, to mocno, powiem wam. Mocno, ja nie lecę na medaliony, ponieważ moja rozgrywka, moja taktyka to jest taka, żeby wjeżdżać lepiej, niż wjeżdżać sobie na medaliony, naprawdę. Polecam ogólnie, bo te medaliony mało dają w tym sezonie, a tak naprawdę więc większość to marnuje się czas, nie? Niż lepiej się tutaj wjeżdża na gości, dlatego ja polecam bardziej wjeżdżanie, rozjeżdżanie, a nie na medaliony. No i co, lecimy sobie na wyspę i sobie ją przyjmiemy. Jasna medaliona, ej, on ma duma. On ma duma, on ma duma ten ziomek, on ma duma, nie, nie, nie. Patrz to. Ziomek, 40, dobra. Chwila przerwy od niego. Dobra. No, ziomek, zostawisz mnie? Wychyl się, no. A, nie, to jest dead, słuchajcie, to jest dead. 0. Podskocz. 70, dobra. Ma 0, ma 0, ma 0. Dawaj go, dojazd, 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 słuchajcie, dojazd. On ma 0, on ma 0. Wklejam się. 103. White. Dead. Dobra, mamy medaliona. S. Chłopie, jakie on miał itemy. Dawaj to, dawaj to, tylko czekaj, bo ja nie mam pompy teraz. Daj mi pompę, daj mi pompę, człowieku. Pompę chcę. Strzelba, no dawaj tą strzelbę mnie. Nie, to nie jest strzelba, ej, dobra. Weź mi tu miejsca zrób, człowieku, miejsca, miejsca. Chłop miał 3 medaliony, dobra. Ej, to będzie winek, słuchajcie, w kieszeni, winek w kieszeni będzie, naprawdę, będzie winek w kieszeni. Co ja tu potrzebuję? Leczenia potrzebuję w sumie, także po tym małe, dobra, słuchajcie, winek będzie w kieszeni, tak? Winek w kieszeni będzie.
I co? I dobra, 6 osób w grze i tam jakiś gościu też bił, ale nie wiem skąd. No słuchajcie, na razie to jest bardzo dobrze się zapowiada, tak? 3 medaliony pokonane, 12 fragów i 6 osób. Ej, dobra, ziomek w aucie, mało ma, mało ma, loa, ma, loa, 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 ma. Bigo, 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 dawaj, dawaj, dawaj tu Teslę, słuchajcie, dawaj tu Teslę, ja nie lubię Tesly, także dawaj go, dawaj go. 0, 0, oczywiście 0 zawsze musi być, dobra, góra będzie moja, góra będzie moja, słuchajcie, góra będzie moja na pewno. Pik, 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 słuchajcie, 5 osób w grze, tako, 5 osób w grze, ta Tesla ma loa i tam jest ziomek, tam jest ziomek. Ziomek, musisz być mój, musisz być mój. Ale to, dobra, biało, no, traf, traf, traf z tego. 30, no, zostaw mnie, ziomeczek, no, jasny gwint. Ziomek, zostawisz mnie, 16 biało, dead. I tam jest kolejny ziomeczek, gdzie on był, gdzie on jest tam? On jest tam w tym boksie, dawaj go, jak jest tam w tym boksie, dobra, jest tam, dobra, leży kolejny. Ej, ale oro, ale oro, słuchajcie, 15 kili jest, nie? 15 kili jest, chłop z Teslą jest, o właśnie jest ta Tesla, dobra, tą Teslę, słuchajcie, wyeliminuję. Dawaj tą Teslę, dawaj, dawaj tą Teslę, bo ona to jest, dobra. Dobra, git, słuchajcie, git, git, git. I tam jest kolejny ziomeczek, co jest grane? Od kiedy tam jest ziomek? Ktoś mi to powie? Przepraszam bardzo. Aha, 0. Super, super, fajnie, fajnie się bawi ziomek. Ej, czemu mi samemu strzela? Chłopie, samemu mi strzela i chłop dostał głowę. Ej, nie wiem, patrzcie to. Nie, nie ruszam myszką. Chłopie, samemu mi strzela, nie? Uspokój się, byku. Dobra, uspokoiło się, ej. Nie wiem, co się dzieje. Jest 1 na 1 z tym ziomem, dobra, patrz to. Łatwy win, patrz to. Uwaga. I będzie rewolwer, pa. A, dobra, nie. Pyk, 121 i jakiś fajny tutaj edycik. Pyk, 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 pyk. Pyk. Dobra. Mamy to. Ile mieliśmy killi? Nawet tego nie wiem, ale lecimy od razu do lobby, dlatego że lecimy na kolejną grę. Dobra, jaka ranga, słuchajcie? I jaka brąz 3? Brąz 3. Ej, dobra, szybko logujemy się. Ej, mamy tylko brąza trójkę, nie mamy nawet silvera, ej, nie. Ej, powiem wam, że to jest lipnie, nie? Naprawdę. Brąz 3, serio brąz 3 tylko. Dobra, słuchajcie, no, jakieś chociażby złoto, jakieś złoto. Mamy, słuchajcie, 38 minut, dlatego jeszcze jedna gra. Później jeszcze kolejna, później szybkie wyłożenie się, jeszcze ostatni nextik. Pamiętajcie oczywiście, że jeżeli będę na przykład miał minutę i mnie do tej minuty zaloguje, to znaczy, że mogę tę grę dokończyć nawet po czasie, dlatego na turniejach, że tak jest, ale no mam nadzieję, że uda się wszystko, także lecimy. No lecimy po złoto, no złoto 2 tak maksymalnie, coś takiego. Dobra, leży, mamy to, słuchajcie, mamy to. Ale to było tak mocne, to było serio, myślałem, że już mnie porobi. Dawaj, szybko się lecz. I słuchajcie, 83 osoby, ja już mam 2 kile, no jest dobrze, tak? Tak, na takiego Silvera 2 może byśmy dali radę, no zobaczymy, zobaczymy. Leczymy się i lecimy na gości.
Kolejny, 50, 80, biało leży. Dobra, to było brąz, czyli tam na górze się biją, dlatego wjeżdżamy i rozjeżdżamy. Słuchajcie, wjeżdżamy, rozjeżdżamy, mam nadzieję, że to się powiedzie. Dobra, szybko. I mamy już 13 level, słuchajcie, 13 level, a ja nic nie robiłem praktycznie, nie? To ja ciężko mi wbić na zwykłym moim koncie taki level, ale dobra, pyk, pyk, jakaś ścianka, pyk, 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 dobra. Dawaj go, dawaj go szybciutko, dawaj, dawaj, trzeba wjechać, słuchajcie, i tutaj porobić, ale tutaj musimy tą skrzynię otworzyć, bo ona jest OP. No i ona akurat oddała teraz, oddała ta skrzynka, dobra, pyk, tak sobie przemienimy. Dobra, a bo tam jest dwóch ziomków, ja nie chcę, żeby oni się zabili, będę miał wtedy 2 kile, dawaj, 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 szybko możesz tu wejść? No nie, no nie wejdziesz tu, no. Dobra, ziomek, pyk, pyk, zgiń, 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 pierwszy zgiń. Dobra, zginął, słuchajcie. I rewolwer, no, 0. Ale z celownikiem to jest, dobra, leży. Bez celownika to jest naprawdę rewolwer, ja tak mówię, rewolwer to jest pistolet monarcha, bez tego naprawdę, bez celownika to nie jest taki dobry pistolet. 5 fragów, 48 osób w grze, na razie zapowiada się to dobrze, takiego na silverek na pewno by już siadł, także jest dobrze. Co robi ziomek? Halo, proszę mi powiedzieć, co tutaj robi ziomeczek, dobra, byku, ziomek, ja tu jestem, halo. Ej, dobra, on był jakiś niekumaty, ale patrzcie, no, co on miał. Ej, dobra, biorę, słuchajcie, tak, biorę tak. I ja już mam mały dobry lód, do tego sejfu nie muszę iść, ale dobra, idę, słuchajcie, idę, idę, tutaj wjeżdżam szybko. Dobra, co my tu będziemy mieli, słuchajcie, halo, proszę nas zakryć. Dzień dobry, słuchajcie, ogólnie to też otwierajcie, bo tutaj jest mega dobre bronie. Ja tak na rankedzie wszystko polecam, ale no taka prawda, słuchajcie, sama prawda, sama prawda. Tutaj nie ma nic, są te rękawice, to zamiast tarczy kapitana sobie wezmę, słuchajcie, tutaj mamy War Machine, tak, to tego nie chcę. War Machine i tu mamy pompę i ta będzie o wiele lepsza, ale mamy jeszcze pancerniki, dobra, dawaj, pancerne ściany, ja tak mówię, pancerniki i co to jest? Dobra, tu nie ma nic, tu nie ma nic, oczywiście idziemy sobie, słuchajcie, tą pompę fajnie zrobić, albo tego SMG, czy nie można, i tego nie można, a dobra, to sobie na pewno daj, słuchajcie, tak wyposażę, zmodyfikuję. Dobra, jest git, słuchajcie, jest git, także tak się prezentuje, a i tutaj jeszcze jest ten AUG, aha, no dobra. Idziemy stąd, słuchajcie, na kolejnych gości. 9 fragów mam, także nawet dużo. Mek autem tu jest i wow, wow, proszę mi tu dać przejść, dziękuję. 120. Wow, on ma to coś ma. Wow, bo ja zginę od niego, no normalnie ja, słuchajcie, zginę.
Ej, nie, w tym samym czasie się porobiliśmy. Ej, chyba żartujesz. Dobra, dalej, słuchajcie, dalej, słuchajcie, mamy 23 minuty, dobra. Teraz się wyłożyć i ostatniego nexta. Zagrać, ostatniego. Ostatniego zagrać nexta. Ej, dobra, powiedzmy, że chociaż Silver 2 będzie. Dobra, mamy, słuchajcie, Silvera. Ajajaj, i nie będzie Silver 2, na pewno nie będzie. No nie, jakbym dotrwał. Jakbym dotrwał, to by na pewno była. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej, lecimy, słuchajcie, na kolejnego nexta. I teraz będzie trzeba chyba się wyłożyć i zagrać ostatniego. Także no, zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy na razie, jak to będzie wyglądać, ale mam nadzieję, że uda się. Nie, dobra, dobra. Ej, chłop miał legendarną pompę, nie? Chłop miał legendarną, dobra. Ej, dobra, słuchajcie, nie wiem, czy to wychodzić teraz z tej gry, czy nie. Ej, bo to się nie będzie opłacało ogólnie wam. Legendarna mam pompę, mam legendarną pompę, czekajcie, bazę. No niby mogę niby wszędzie znaleźć, ale no nie jest to aż tak łatwe, jak myślałem. A tam jest znowu kolejny ziomek i też nie wiem, czy on będzie łatwy do porobienia, dlatego czekajcie, zobaczymy, czy mi się tutaj uda go porobić. Pyk, 40, on nie wie, co się dzieje, on nie wie, co się dzieje, słuchajcie, on nie wie, gdzie on jest, słuchajcie, dobra, leży. No jakiś nubek, tak? Troszeczkę dzisiaj na tym odcinku powyzywam graczy, ale nie aż tak mocno, słuchajcie. Dobra, 82 osoby i też mam dwa fragi, jak było na początku w tamtej gierce i jest, słuchajcie, godzina, no jest 19 minut nam zostało, także lecimy na kolejnych gości, ale też muszę się uleczyć, bo mam mało HP. Słuchajcie, kolejny ziomeczek, a to nie z Doomstada, tylko ogólnie się tutaj bije. Panie, proszę mi tutaj... Wow, to jest dobry ziomek, to jest dobry ziomeczek, sorry, że mówiłem, że on jest niedobry, ale on jest dobry. Ej, bo tu jest dwóch ziomów. Żartujesz sobie? Wy sobie żartujecie teraz ze mnie, słuchajcie. Dobra, o nie, przegram, przegram. Nie, ej, powiem wam, nie miałem ammo, nie miałem ammo. Aaaa, słuchajcie, nie, a lipa jest ogólnie, jest mega lipa, słuchajcie, nie. 34 miejsce, dobra, chociaż te kile. Daj mi, słuchajcie, srebro 3, dawaj srebro 3, no nie, będzie srebro 2. Nie tego, dobra, okej. Nie jest, słuchajcie, źle. Aha, czy teraz lecimy, teraz, słuchajcie, ostatnią giereczkę, ostatnia giereczka może być, słuchajcie, ostatnia giereczka. Także lecimy na ostatnią gierkę. No powiem wam, że mocno jest na tym Doomstadzie. Ogólnie nie macie dużo powiększeń, przybliżeń, tylko macie takie zwykłe cięcia z akcji, ponieważ ono jest mega ciekawe, słuchajcie, jak są te akcje. Dawaj, dawaj tutaj, słuchajcie, wjeżdżam, wjeżdżaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj tutaj. Nie mogę zginąć, słuchajcie, nie mogę zginąć, pamiętaj, nie mogę zginąć, słuchajcie. Znaczy w sumie, wow, jest to, nie jest to wskazane, że nie mogę tego zrobić. Dobra, leży kolejny. Face Mongraal, okej, nie wiem, czy, nie, no to nie był Mongraal na stówę, ale chłopie, jakie on miał itemy! Chłop...
Nie, nowa amber, nowa parasolka 6, 7, nie. O, dobra, słuchajcie, nie, nie, bez komentarza, no, ostatnia gierka, ostatnia, 10 minut mamy. Ale dobra, no to może i dobrze, ale srebro 3 daj. Nie gadaj, nie! Ej, ej, jest lipa, nie? Ogólnie jeszcze jedna likwidacja by było, dobra, lecimy, słuchajcie, ostatnia giereczka i chłop go porobił, nie? Chłop co malu, dobra. Ostatnia, ostatnia widzę, ostatnia. Ziomeczka i on jest gdzieś tu, słuchajcie, i on się jakoś umie budować. Patrzcie to. Ciu, ciu, ciu. Dobra. O chłopie! Ale to było, słuchajcie, 1000 IQ, tak? Słuchajcie, mamy medalion, mamy jeszcze pompę, ale... Ej, serio? Dobra, słuchajcie, zniszczymy to. Ej, no słuchajcie, to jest 1000 IQ, tak? 1000 IQ, ja tutaj nic nie mówię. W ogóle z takim lutem wyszłem z tamtej miejscówki, dlatego właśnie tutaj polecam. Jak ktoś siedzi w tym aucie teraz, to będzie lipa. Dobra, weź to rozwal, ziomek, bo ja chcę pompę, słuchajcie, wziąć. Ja chcę wziąć pompę, mogę wziąć pompę, dziękuję bardzo. Wow, myślałem, że to chłop, a to nie jest strażnik, słuchajcie, to jest strażnik. Dobra, słuchajcie, ogólnie mamy, słuchajcie, zaraz jest po czasie, mamy 2 minuty. Dlatego, no, jeszcze, słuchajcie, jakbym zginął, to może Nexta bym jeszcze ugrał, ale nie wiem, słuchajcie, jakbym jeszcze teraz zginął, może bym Nexta ugrał, ale to wątpię, żeby mnie załadowało, chociaż załadowałoby. No, to może się, słuchajcie, nie będę się wykładał, słuchajcie, no, bo nie dam rady teraz, słuchajcie, po złoto, słuchajcie, no będzie silver, ale tylko dlatego, że mało robiłem fragów, na pierwszej grze dużo, ale tych drugich grach, trzecich już, słuchajcie, było lipnie z fragami, dlatego to jest minus i podsumujemy sobie wszystko na samym końcu, a na razie lecimy na gości, 24 osoby. Słuchajcie, już było koniec, już nie ma timera, byliście timer, już go nie ma, słuchajcie, zostało jeszcze 8 sekund, ja już go wyłączyłem, on sam się wyłączył, ale jeszcze na stoperze za późno, 4, 3, 2, 1 i widzę, w tym momencie jest, słuchajcie, koniec i nie ma, no słuchajcie, już jak, nie mogę już, jak zginę, słuchajcie, także ostatnia giereczka i mam nadzieję, że teraz jakbym ugrał, to może po silvera nawet bym po tutaj dobre złoto bym poszedł i mamy kolejnego ziomeczka i on jest tu, dawaj, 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 tam, co to jest auk? To jest auk? To jest auk? On tak bije, słuchajcie, wygląda jak blaster, dostał dużo, dostał dużo, słuchajcie, dobra, wjazd, słuchajcie, wjazd i rozjazd, teraz słuchajcie, już, słuchajcie, nie boję. No jeżeli będę miał silvera, no to prawdopodobnie, no słuchajcie, ja naprawdę jestem dobry w Fortnite'a, jak możecie po dzisiejszym odcinku zauważyć, lecz no mam dobre FPS-y, gram na trybie wydajnościowym, ogólnie lepiej mi szło i widzę, jeżeli zauważyliście, gram samemu, także to też jest mega dobra tutaj rzecz. Nie gram z pomocą, nie wiem, na przykład z Knexu, jeżeli znacie, albo na przykład, nie wiem, z innymi widzami nawet, bo słuchajcie, no to by była mega dobra pomoc, a tak wiem, tego te złoto może nawet wbije, jeżeli się uda samemu. Mam nadzieję, że wygramy grę i no mam nadzieję, że będzie dobrze. Na razie jest 14 osób w grze.
Nie, dobra, słuchajcie, nie, ja nie wiem, dobra, musimy podsumować naszą rangę, słuchajcie, nie wiem, ogólnie byłem prawdopodobnie zmęczony, 11 miejsce z jednym killem, słuchajcie, dawaj mi, nie no, golda mi nie da, no golda mi da, słuchajcie, mamy srebro 3 prawdopodobnie i tak to pewnie będzie. Dobra, widzowie, jak możecie zauważyć, przez równo godzinę i ponad, bo jeszcze nas wczytał do gry, zdobyłem rangę srebro 3 40%. Jeżeli zrobiłbym w drugiej gierce 40, jakieś więcej fragów, w trzeciej bym się tak nie wykładał na przykład na tej rafinerii tam, znaczy na tym rafcie, no to może bym, słuchajcie, ugrał złoto. Ale nie jest źle, słuchajcie, tak? Nie jest źle, 15 poziom wbity, kończymy ze srebrem 3. Jeżeli chcecie jeszcze jakieś odcinki na tym koncie ze srebrem 3 na przykład, że lecę do Epondila, napiszcie w komentarzach, nie zapomnijcie zostawić też łapki w górę, suba z wami, bo 2000 subów. A my widzimy się już na moim głównym koncie w Fortnite oczywiście, na kolejnym odcinku, także trzymajcie się, napiszcie jakie jeszcze chcecie propozycje z tego konta, z drugiego albo ogółem z rankedów, także trzymajcie się, srebro 3, 40%, no a wy możecie zrobić challenge i zobaczyć, jak wy będziecie mieli i napiszcie swoją opinię w komentarzach, jeżeli chcecie, a my widzimy się w kolejnym odcinku, trzymajcie się, do następnego i siema!